Dzień dobry, witam. Kolejny skan, tym razem młody technik numer 12, rok 2002. Taki szybki przegląd przed dalszą obróbką. Zaczynamy. Tutaj mamy pierwszą stronę, zapowiedź, co będzie w magazynie. To jest grudzień 2002 rok, numer 12 i cena 7 zł 10 groszy, w tym 7% VAT-u. Lecimy. Spis treści. Coś o tajemniczej gwieździe. Fakty aktualności wydarzenia. Kolejna strona. Proszę, jaka ciekawostka z tamtych czasów. Nokia stawia na 3G. Ha. Jak to się ma do dzisiejszego 5G? Tutaj mamy reklamę Żołnierza Polskiego, miesięcznik dla ludzi zafascynowanych wojskiem. I kolejne fakty aktualności wydarzenia. Jakiś tekścik o cyfrowym piórze, o strażniku drzwi, broń przeciw terrorystom. I kolejna strona. Statki bezzałogowe przyszłością lotnictwa. Super śmigłowiec. Coś dla sportów zimowych. W dziale sport i technika, buty, wiązania, materiały, akcesoria. Nowe technologie, szybka transmisja, układy opracowane w laboratoriach Bella umożliwią urządzeniom przenośnym działających w sieciach 3G odbiór danych szybkością 19 megabitów na sekundę.
Tutaj coś dla ludzi kochających motoryzację z tamtych czasów. Peugeot 307, Kombi i SW. Kolejny dział motoryzacyjny. Dzisiaj zimówki to standard. Tutaj mamy wycieczkę z młodym technikiem. O nożyczkach coś. Internet. Pokonaj bariery językowe. Wirtualny słownik. I ciekawostka. Sezonowa moda w dziale tendencje chyba. Dzwoniąca jednorazówka. Ha. Ciekaw jestem. Trzeba będzie się wgłębić w ten artykuł. Nowe produkty. Proszę bardzo, akumulatorowa wyżynarka. Pełna elastyczność w przechowywaniu danych. Napęd Philipsa. Kolejna strona. Gamepad czy mysz, jedno i drugie. Kolejna podstrona. Kłopoty z wagą w dziale ciekawostki. <clears throat> A tutaj mamy o pojazdach, salon samochodowy w Paryżu. Rok 2002. Elektronika albo elektrotechnika. Niewiarygodna trwałość. Dział wynalazczości. Ekspres młodego technika. Kolejna strona z tego działu. I kolejna.
Festiwal Gier. Rok 2002. Tutaj mamy w dziale grafika komputer grafika. Coś do czytania. I astronomia. Położenia planet w połowie miesiąca i księżyc. Astroserwis grudzień. Co przyniesie nam rok 2003. Kolejna strona. Matematyka. Lekcja z przyszłości. Chemia praktyczna. Zdobienie metali. Część druga. Lekcja miesiąca. Jak zbadać gwiazdę. Klub wynalazków. Kanon, ale bez armaty. Jak pomyślał, tak zrobił. Też taki dział, proszę bardzo, nawet był. Rogallo, a co to takiego? Tutaj mamy reklamę księgarni wysyłkowej. Kolejna reklama. Krzyżówka. Wehikuł czasu. Co pisano 45 lat temu w grudniu 57, 30 lat temu, grudzień 72 i 15 lat temu, grudzień 87. Giełda. Witryna klubu AVT. Kolejna strona.
CD tylko dla prenumeratorów, czyli jeżeli była zamówiona prenumerata, jako bonus dostawaliśmy CD. Tak między Bogiem a prawdą ciekawy jestem, czy te CD-ki będzie można znaleźć w archiwum internetowym. I to by było tyle. Taki przegląd na szybko, bez zbędnego mamrania. Teraz materiał do obróbki i po zeskanowaniu wszystkich numerów, jakie mam, elektroniki i młodego technika, umieszczam to w sieci. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.